Już siemanko widzowie, z tej strony Igorix. Dzisiaj zagramy z Demonixem. A, przywitaj się.
Siema.
Jak coś, on nie ma kanału na YouTube, ale ma kanał na Whatsappie, więc jak macie Whatsappa, to tu macie. On się tak samo nazywa w, na Whats- kanał na Whatsappie. Q X, podłoga Demon i X lol sześćdziesiąt dziewięć. No i my zagramy razem w Blade Balla.
No właśnie, właśnie.
No i dobra, lecimy. Ja tu darmowe nagródki. I jak coś mam rip, Raptura, sorry. Reaper Raptor. Nie?
Tobie też się myli?
Ym, co to było? Sorry widzowie, ale gościu odbił i mnie od razu zabił, więc no.
No.
Jestem dobry w tej grze. No zobaczcie, ile mam winów. sto dziewięćdziesiąt pięć. No i... Y, jutro będzie live noworoczny z okazji no, nowego roku. A może dzisiaj jeszcze się pojawi live sylwestrowy.
I jeszcze jedno, widzowie Igorixa, pamiętajcie, zasubskrybujcie jego kanał.
A no tak. Zostawcie suba dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. A za to nic nie ominęcie. I wczoraj wleciał film na mój kanał, że... No dobra, nie będę wam... Y, nie będę wam spoilerował. W prawym górnym rogu w karcie będziecie mieć ten film. Więc no. Aktualizacja z, o tej będzie o czternastej w Blade Ballu.
czternasta. A no tak, czternasta, mi, mi z piętnastą się myliło.
O. No, no. Dobra. Lekkie lagi są, ale mam to gdzieś. <laughs>
Kurczę, dobra.
Oby znowu... A! Co to?
Co tam się stało?
Nie wiem, chyba chłop użył pula i się sam zabił. No tak, bo jak nie wiecie, co to Blade Ball, to gra, w której odbija się piłkę i jest coraz szybsza, są różne miecze, umiejętności i tak dalej. Oraz różne eksplozje, czyli jak się zabija, to właśnie o coś takiego. Jezus, ja mam lekkie lagi, więc
Mm.
O, za...
Nie no, serio, musiałeś.
Niechcący.
A ja wcześniej, ja jeszcze, ja wcześniej z jedną babką zrobiłem taką piękną akcję, dosłownie.
O, no.
Ona użyła ripe, rap, ri, ra, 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 raptura, tak, raptura i ten, no i ja odbiłem dziwnym takim trickshotem, którego próbowałem wcześniej, ale coś mi nie wyszło, to zdedałem w pierwszej rundzie, no i mi tym razem wyszedł.
No. No właśnie, no bo w tej grze można różne trickshoty walić.
W ogóle jak gracie w y, Blade Balla, to pochwalcie się w komentarzu, ile macie winów, bo
No właśnie, ile macie winów oraz killi. Bo
kile to mniejsze rzecz, ale dobra, no.
ja mam sto dziewięćdziesiąt pięć winów i tysiąc pięćset trzydzieści siedem. Tu wszystkie moje statystyki. No, no najwie-, najwięcej mam użytych dobrze zdolności, czyli tych umiejętności na Reaperze. sto siedemdziesiąt osiem rund, ale na Rapturze też już lecę. Jutro pojawi się, albo jeszcze dzisiaj, jak wspominałem, live'ik, więc ten live'ik chyba będzie z Robloxa, ale jeszcze nie mam pojęcia, bo może też być z Minecrafta oczywiście. Boże, co tak się dzieje. Zagramy w Polish Car Driving, jeżeli... No... <laughs>
Może też Bloxburga.
Tak, no Bloxburga, no dokładnie. Też zagramy sobie w Driver Transport Game dwa, czyli dwójka, no. Tu dwójka, <laughs> no już, no, dobra. Dobra, tu e, tam.
No, ogólnie jak live będzie dzisiaj u Igorixa, to ja nie będę mógł niestety ten, bo wyjeżdżam na Sylwestra, ale jutro mo- mogę, mogę.
Tylko nie wiadomo jeszcze, o której będzie live.
No, a ile będzie trwał?
Nie.
No?
No, a, albo godzinę, albo może półtorej, dwóje.
Dobra, no, niech ci będzie. No, a to, a o której?
O Jezus, Boże. Maria. No i o której, o której, no nie wiadomo jeszcze, ale
Coś nam nie idzie z wygrywaniem gier, no.
no niestety, bo ja mam lekkie lagi. Ile filmik trwa?
Ja mam około stu pingów.
Ja mam ping Um, Ctrl Shift F siedem. Ja mam pingu sto dwadzieścia, sto osiem.
Hmm, spoko, ja mam obecnie osiemdziesiąt.
To się nie dziwię. Chociaż ja mam cztery aplikacje jakby otworzone, więc...
No ja mam z trzy.
No ja mam tak, Discorda, Robloxa, Whatsappa oraz O B S Studio.
Ja mam Chroma, Robloxa, um, Teamsy i to tyle.
A Whatsappa nie... A, bo tu przez telefon gadasz, no tak. Jezus, no kliknąłem, no było widać, że kliknąłem, ale oczywiście Blade Ball ma bugi.
Czekaj, spróbuję pomścić cię.
Dobra.
Ale nie wiem, czy mi to wyjdzie.
W tym czasie powiem wam o bardzo ważnej rzeczy. Jak ktoś chce kupić gry na Steamie na przykład, na przykład Euro Truck Simulator dwa lub jakieś D L C do Euro Trucka, albo chce kupić też American Trucka, no to jest teraz taka opcja na Steamie. Teraz Euro Truck Simulator dwa oraz American Truck Simulator kosztuje zamiast dziewięćdziesiąt złotych dwadzieścia. I nie to wszystko, jeszcze D L C są tańsze niektóre, więc ta promocja jest do czwartego stycznia, więc śpieszcie się.
Dobra, ledwo, ledwo odbiłem.
No i może to ty będziesz najlepszym graczem Euro Trucka. Dobra, żartuję, no. No jeżeli ktoś by, jeżeli ktoś to dużo gra, no to może.
Dobra.
O, koło darmowe, co wypadnie? Hajs. To na pewno. O, tyle mi sub.
No serio? Jakim prawem to ty to wiedziałeś?
O, no, no w sumie tak. Za ile mam dodatkową rzecz? Za minutę trzydzieści. trzydzieści, no. Ech, mm,
Pochwalcie też się w komentarzu, ile macie mocy.
no właśnie, bo ja mam obecnie dziesięć, ale za to bardzo...
Ja mam wszystkie moce za kasę. I tylko pulsa nie mam wymaksowanego, ale go właśnie maksuję.
Jak coś widzowie, ja mam...
Natomiast, ale Igorix, Igorix ma prawie sześćdziesiąt tysięcy mamony, więc...
No. No widać tu pięćdziesiąt pięć tysięcy. Ja za to mam tylko dziesięć mocy, ale za to bardzo drogich. Bo Flash Counter dwanaście i pół tysiąca, Puls dziesięć tysięcy, co razem już wychodzi dwadzieścia dwa i pół tysiąca.
Ech, niestety ten te... Terry, te, te, Tertister sześć cztery pięć dwa zabrał mi tego. Skarpetę. Co za złodziej jeden. Dobra.
Jezu!
No, gościu ma tarczę, no to.
A to nie jest ten sam serwer, co wcześniej?
No, ja nie rozumiem tego Blade Balla. Jakby ja jestem dobry, tylko Blade Ball jest bug-, Blade Ball jest bugowany, dlatego że raz jak się klika, no w myszkę po prostu tu.
Ale,
No chyba że ktoś nie ma myszki, to w tapczana. A jak ktoś nie ma myszki, a jak ktoś nie...
ale na przykład też jest taki ostatnio bug, że ym, jak kogoś zabijesz Reaperem, to od razu masz dwójkę, co jest giga dziwne.
Tak. Tak, a później czwórkę od razu i piątkę.
I piątka.
Ale to, to jest też dobrze dla tych graczy, którzy dopiero kupili Reapera i nie wymaksowali go jeszcze, bo Reaper nie, Reaper niewymaksowany to jest czerwony, czarno-czerwony, a wymaksowany to jest czarno-fioletowy. Teraz wam mogę to pokazać, dobra, zakła-, no, on, no niektóre...
Może po tej rundzie może zagrajmy w coś innego, nie wiem, w Bloxburga może, a potem w Polish Car Driving.
Tak. Akurat już z Bloxburga nie będę nagrywał, bo nie mam teraz zbytnio czasu, bo muszę jeszcze przygotować się do live'a, jeżeli będzie, ale raczej chyba tak. Jezus, ja się prawie bym zginął, bo zapomniałem, że mam tego Reapera.
Rushing, rushing.
Ło, bo... Ale kill.
Dobra, na dystans wymaksowana tarcza jest so good.
Serio, gościu! Ale super! Gościu użył pula, a się sam zabił. Nice.
To chyba ten sam co wtedy.
No. Brr. Brr. Dobra, idę po skarb.
No ten, a dobra. Ten terrister to ma ten, to ma trzysta sześć minut, a to Igor, musimy na niego zrobić teamworka.
No tak.
Podaję.
Jest.
Dobra, wiem co. O kurde.
Teraz będę sobie latał.
X D.
Dobrze, że tarcza się dosyć szybko ładuje.
Jest! Jest!
Brawo, brawo.
Zabity. Daj mi wbić piątkę, Adam. A, znaczy Demonix. Jest, już piąt.
Spoko.
Dobra, piąteczka.
Dasz wina, dasz wina.
Jeżeli dojdziemy... No, no niechcący mi podlazłeś po ekran.
Serio. Czekaj, wezmę moc, której ty nie lubisz.
Jest, let's go. Wygrana. Oto ta kolejna runda to już będzie ostatnią rundą, bo już widzę dwanaście minut odcinka, co jest dosyć długo już.
To jeszcze kilka rund zagrajmy.
Jak tak, taki odcinek z Blade Balla. Dobra, jednego sobie darmowy.
No to teraz ostatnia runda.
O. Tak, bo ja muszę... Chyba będzie live sylwestrowy. Chyba będzie tak gdzieś o piętnastej może.
To użył pula.
Nie wiem.
Ale ten pulem nie ogarnia X D.
No tak. <laughs> Ale bycie prawie z...
Ja nie umiem tym pulem. Oni nie umieją pulem grać.
Niektórzy umieją, niektórzy nie.
Ja wam zaraz pokażę, jak się gra pulem.
Ale nie na mnie.
Powiem tylko, że ten serwer to porażka.
No, bo ja jestem drugi najlepszy na serwie, tak by, by the way. Jezus, i teraz pół godziny się bije.
Oni nie mają shift locków nawet.
No ja mam akurat shift locka. Tyle.
Dobra, czekajcie. Piłka, jak się piłka rozpędzi, to nad kimś użyjemy pula, tylko
Mhm.
muszą też na mnie ten.
Dobra, zatańczę sobie. Dobra, wyłączę sobie greedy sobie włączę.
Podaj do mnie, podaj do mnie, typiaro. Proszę.
<laughs> Ja. <laughs> To już nie, to już nie mój problem, że ci nie podałem.
X D.
Zostaw mnie w spokoju. O nie.
Dobra, teraz muszę podać do tej typiary. Odegraj mi. Nie odegrałem. Co to jest za typiary? Odegraj! Mm-mm.
Łora po cioci.
Dobra, niech ci będzie.
Dobra, to ja sobie jeszcze potańczę. Mm.
No kliknąłem!
Hmm.
Niektórzy ludzie tutaj naprawdę są jacyś dziwni. Weź już zdedaj.
Just where sorry pacha. No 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 no, just where sorry pacha.
Bora pocio, just where Kasia wygrała.
Dobre.
No to już koniec odcinka. Dziękuję. O Boże. Dziękuję bardzo, że byliście ze mną oraz z Demonixem. Wbijajcie na jego kanał na WhatsAppie, obserwujcie, więc elo!
Siema, siema.
Pu!
Nara.